Hejka wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. I niby back to school nagrywa się w sierpniu, w lipcu, po prostu przed rozpoczęciem roku szkolnego, ale mi po prostu nie starczyło czasu, dlatego stwierdziłam, że nagram dla Was jeszcze jeden odcinek z serii Back to School. Plus do tego rok temu nagrałam właśnie identyczny odcinek i się bardzo dobrze przyjął. Także stwierdziłam, że w tym roku również dla Was nagram taki odcinek, że na wstępie, jeśli filmik Wam się spodoba, zostawcie koniecznie łapkę w górę, subskrybujcie na dole ten czerwony przycisk oraz zostawcie dzwoneczek, aby nie ominąć żadnego mojego nowego filmu. Teraz jest rok szkolny, ale staram się dla Was mniej więcej regularnie wstawiać te filmy. Teraz staram się co tydzień, ale mam nadzieję, że będę wstawiać tak 2 razy w tygodniu. Oraz wpadnijcie koniecznie na mojego Instagrama, tam też pojawiają się co jakiś czas zdjęcia, no wiadomo, teraz podczas roku szkolnego jest ich trochę mniej, ale naprawdę staram się wrzucać ich jak najwięcej. A więc tak jak już widzicie po tytule, mam dzisiaj dla Was, co jest w moim plecaku szkolnym, także wiem, że nagrywałam dla Was taki film rok temu. Mój plecak się nie zmienił od tamtej pory, ale zawartość mogła się nieco trochę zmienić. Jeśli nie widzieliście poprzedniego filmu, to możecie sobie nadrobić, no ale w tym filmie pewnie będzie nieco inaczej pokazane, także mam nadzieję, że również Wam się on spodoba. I też pewnie większość osób nie oglądała tego zeszłorocznego filmu, także przychodzę do Was właśnie z kolejną taką częścią. Jeśli chodzi o mój plecak, jest to Kanken Fjallraven, jeśli dobrze czytam. No bardzo dobrze go znacie, ponieważ jest o nim bardzo głośno. Ja już go posiadam rok, dokładnie w 2019 roku w sierpniu go zakupiłam. Także już trochę z nim przeżyłam. Zabieram go dosłownie na naprawdę wszędzie. Czy to nad morze, czy na jakieś wycieczki. Naprawdę jest ze mną wszędzie, po prostu go strasznie uwielbiam i mogę Wam go strasznie polecić, strasznie, strasznie. Nie wiem, ile powtórzę razy strasznie, ale naprawdę jest on przecudowny. No nie każdy się w niego pomieści, ale mogę Wam naprawdę polecić. No i jeśli się zastanawiacie nad kupnem, to weźcie taki właśnie kolor w stylu szarego, ponieważ jak weźmiecie jasny, to wiadomo, będzie się brudził. Na czarnym też podobno widać brud, więc jeśli chodzi o ten szary kolor, no nie brudzi się on tak bardzo i przynajmniej tego nie widać, także jest naprawdę super i jest naprawdę strasznie wytrzymały, jest też wodoodporny, także naprawdę same plusy, więc jeśli się zastanawiacie, to strasznie Wam polecam. Więcej się nie rozgaduję na temat plecaka, ponieważ rok temu mi zarzucaliście, że za dużo gadałam na jego temat, także więcej nie mówię. Jeśli jesteście o nim ciekawi więcej trochę, to zapraszam do odcinka z zeszłego roku. A więc na przebitkach macie również, jak ten plecak się prezentuje. Ten plecak posiada tutaj takie właśnie oto zapięcie.
Dzięki czemu możecie sobie właśnie zapiąć te rączki. Ja jakoś często z tego nie korzystam, ponieważ no co chwilę trzeba to odpinać i w ogóle wiecie, o co chodzi. Ma tutaj dwie kieszonki po boku, jedną taką dużą komorę oraz jedną taką małą, więc nie jest to jakoś mega pojemny plecak, ale ja się w niego jak najbardziej mieszczę. I zacznę może od tych bocznych kieszeni, także z tej strony zawsze noszę sobie jakieś picie do szkoły, jakąś wodę. Jeśli chodzi o drugą, to w niej trzymam sobie powerbanka. Oczywiście on jest teraz nienaładowany, ale jakoś ostatnio nie miałam okazji, żeby go naładować, ale normalnie sobie będę go ładować do szkoły, no i właśnie go sobie tutaj będę trzymać. Ok, a więc zaczniemy sobie może od tej większej komory, ponieważ tu jest trochę ciekawiej, więc zaczniemy sobie od tej większej komory. I tak się prezentuje mniej więcej zawartość. I teraz Wam pokrótce pokażę, co się u mnie znajduje, więc oczywiście mam tutaj ładowarkę, ponieważ często sobie właśnie w klasie ładuję, czy to do powerbanka się przyda, więc ładowarka naprawdę zawsze. Następnie mam tutaj portfel, wiecie, mam tutaj jakieś drobne, jakbym zapomniała jak wodę wziąć ze sobą, czy to po prostu poszłabym, nie wiem, na przykład po jakieś śniadanie, po jakieś bułki do sklepu, na właśnie do szkoły, więc zawsze tutaj sobie coś trzymam, no, czy na przykład po szkole bym gdzieś poszła, albo na autobus, na bilet, no zawsze się przydaje, więc mam go też przy sobie. Następnie mam również moją szczotkę i teraz wiem, że możecie mi napisać, że dlaczego ja biorę taką dużą szczotkę. Otóż dlatego, że po prostu nie mam innej mniejszej, mam Tangle Teezera, ale po prostu Tangle Teezer mi strasznie zniszczył włosy, dlatego też go po prostu nie noszę, więc wolę wziąć sobie taką szczotkę niż szczotkę, która mi niszczy włosy. No a ta szczotka jest naprawdę super, bardzo Wam ją polecam. Znajdziecie ją w Rossmannie, więc no, ale jak mam na nią miejsce, to po prostu ją zabieram. Następnie mam tutaj oczywiście książki, zeszyty. Tak, tutaj mam na przykład, tak Wam szybko pokażę, od fizyki. Tutaj mam chemię, geografię, niemiecki, historię i moja mega gruba książka od rozszerzenia. Książka od polskiego, zeszyt od historii, więc tak to się prezentuje. No i po prostu w zależności jakie mam lekcje, takie biorę zeszyty, książki, no wiadomo. Ostatnią rzeczą, która znajduje się w tej oto komorze, jest to mój piórnik i mój piórnik prezentuje się w taki oto sposób. Jeśli oglądaliście haul zakupowy, to bardzo dobrze go znacie, ponieważ tam Wam go pokazywałam, ale jest on ze Stradivariusa, gdyby ktoś jeszcze pytał. I pokażę Wam pokrótce, co się w nim znajduje. Także tak się prezentuje ten oto piórnik z takimi właśnie złotymi obramówkami. Jeśli chodzi o zawartość, to tak. Mam tutaj dwa zakreślacze, takie mega mini, one są z Auchan.
Następnie mam tutaj dwa zakreślacze, jeden fioletowy, drugi żółty, ołówek. Dalej mam tutaj jeden długopis, później taki mam żelopis czarny, kolejny czarny długopis mój ulubiony, kolejny i kolejny. Tutaj mam jeszcze jeden taki niebieski zakreślacz i dwa takie cienkopisy, zielony i czerwony. Gumka do mazania oraz mam również takie gumy do żucia. Także tak się właśnie prezentowała moja zawartość piórnika. I teraz przejdziemy do tej mniejszej komory, bo tutaj jest trochę więcej tych rzeczy. Także na pierwszy rzut oka mam tutaj korektor, ponieważ czasami pomaluję się czy coś, albo zapomnę, więc po prostu mam ze sobą. Następnie mam tutaj taki przeźroczysty błyszczyk, który mam zresztą na ustach dzisiaj. Oraz matowa pomadka, którą również mam dzisiaj na sobie. Tutaj mam Otrivin, tak na wszelki wypadek, bo jak czasami mam katar, to po prostu to mnie ratuje. No. Dalej mam oczywiście dwie maseczki, ponieważ <laughs> wiadomo czego, nie muszę tego tłumaczyć. Następnie mam tutaj kalkulator na matematykę, który mi się teraz strasznie przydaje, ponieważ sobie liczymy na kalkulatorach, także jest mega, mega przydatny. Tutaj mam taki oto krem do rąk z Joop. Klej, ponieważ czasami właśnie są do wklejania jakieś karty pracy czy coś w tym stylu, więc no po prostu teraz mam już go ze sobą, bo nigdy go wcześniej nie miałam. Następnie mam tutaj słuchawki, które już są nieco popsute, ale Wam pokazuję je, ponieważ zawsze noszę w sumie słuchawki. Oraz tutaj mam Carmexa, czyli mój ulubiony balsam do ust. Serio, uwielbiam Carmex. No i tak się prezentuje właśnie oto zawartość mojego plecaka. Jak widzieliście, nie biorę zbytnio żadnych kosmetyków, żadnych tuszów do rzęs, ponieważ ja po prostu się nie maluję, więc dlatego też tych kosmetyków nie biorę, bo mi są one niepotrzebne. No i po prostu biorę takie same najprzydatniejsze rzeczy. Wiadomo, jeszcze tutaj pakuję sobie śniadanie, no ale tego Wam teraz nie pokażę, bo akurat jestem po szkole, więc śniadania już tutaj nie ma. Także mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie koniecznie łapki w górę, zasubskrybujcie na dole ten czerwony przycisk. My widzimy się już w kolejnym filmie, także do zobaczenia i pa pa!